Bohaterowie codzienności i kamyki pana Juliana. Odcinek trzeci. Zagadka znikających kanapek i detektyw w różowej sukience. Zosia uwielbiała zagadki. Miała specjalny zeszyt, w którym zapisywała wszystkie tajemnice, na które natknęła się w swojej dzielnicy. Od sprawy znikającego kota, pani Kowalczyk, okazało się, że kot po prostu znajdował sobie nowe, wygodniejsze miejsca do spania. Po tajemnicę skrzypiącej furki w ogrodzie, jak się okazało, winna była rdza na zawiasach. Tej deszczowej środy w szkole wydarzyło się coś, co natychmiast wzbudziło jej detektywistyczne instynkty. Wszystko zaczęło się podczas przerwy obiadowej. Zosia siedziała w świetlicy, jedząc kanapkę z serem i obserwując kolegów z klasy. Nagle zauważyła, że Michał Nowak, cichy chłopiec, który zwykle siedział sam w ostatniej ławce, siedzi przy pustym stole bez żadnego jedzenia. Michał, podeszła do niego, nie jesteś głodny? Chłopiec wzruszył ramionami i stara się wyglądać na obojętnego. Nie bardzo, mruknął, ale Zosia zauważyła, że jego brzuch właśnie zaburczał. To było podejrzane. Zosia zrobiła pierwszą notkę w swoim detektywistycznym zeszycie. Michał nie ma obiadu. Twierdzi, że nie jest głodny, ale jego brzuch mówi co innego. Następnego dnia sytuacja się powtórzyła. I kolejnego też. Zosia zaczęła obserwować uważniej. Zauważyła, że Michał codziennie przychodzi do szkoły z torbą, ale nigdy nie wyciąga z niej kanapek ani pieniędzy na obiad ze szkolnej stołówki. To bardzo dziwne, powiedziała Ani, gdy spacerowała po parku po lekcjach. Każde dziecko przynosi do szkoły jedzenie. Chyba że... Chyba że co? Zapytała Ania, która rysowała kasztanowiec w swoim szkicowniku. Chyba że nie ma co przynieść, dokończyła Zosia cicho. Piotrek i Kuba, którzy budowali zamek z kasztanów, podnieśli głowy. Myślisz, że Michał nie ma jedzenia? Zapytał Piotrek. To tylko teoria, zastrzegła Zosia. Ale jako detektyw muszę zbadać wszystkie możliwości. Przez kolejne dni Zosia prowadziła swoje śledztwo. Zauważyła, że Michał zawsze siada z tyłu klasy, jakby chciał być niewidoczny. Nigdy nie bierze udziału w rozmowach o jedzeniu. Ma buty, które są za duże i wyglądają jak z drugiej ręki. Gdy ktoś częstuje go czymś słodkim, zawsze mówi dzięki, ale nie jestem głodny. Ale robi to takim tonem, jakby bardzo chciał, ale się wstydził. W końcu Zosia postanowiła działać. Wykonam eksperyment, oznajmiła przyjaciołom. Jutro przygotuję dodatkową kanapkę i zobaczę, jak Michał zareaguje, gdy mu ją zaproponuję. To dobry plan, pochwalił Kuba. Jako człowiek, który kiedyś nauczył się zwracać uwagę na innych, myślę, że Michał może naprawdę potrzebować pomocy.
Następnego dnia Zosia przygotowała dwie identyczne kanapki z szynką i serem. Gdy przyszła pora przerwy obiadowej, podeszła do Michała z jedną z nich w ręce. Cześć, Michał, powiedziała, starając się brzmieć naturalnie. Mama zrobiła mi dzisiaj dwie kanapki, a ja nie dam rady zjeść obu. Nie chciałbyś jednej? Michał spojrzał na kanapkę z tęsknotą, ale potrząsnął głową. Dzięki, ale nie jestem głodny, wymamrotał, ale jego wzrok nadal wędrował do kanapki. Zosia usiadła obok niego. Wiesz co? Powiedziała nagle. Mam problem. Mama zawsze pakuje mi za dużo jedzenia, a ja nie lubię marnować. Może moglibyśmy dzielić się obiadami? Ty będziesz pomagał mi zjadać to, co dostaję, a ja będę miała spokojne sumienie. To był genialny plan. Michał nie musiałby się czuć jak ktoś, kto przyjmuje jałmużnę. Mógłby pomyśleć, że pomaga Zosi rozwiązać jej problem. Michał zawahał się przez chwilę, a potem nieśmiało skinął głową. Jeśli to ci pomoże, powiedział cicho. Bardzo mi pomoże, zapewniła go Zosia, podając mu kanapkę. Gdy Michał zaczął jeść, Zosia zauważyła, jak szybko to robił, jakby się bał, że ktoś mu kanapkę zabierze. To potwierdzało jej teorię. Chłopiec naprawdę był głodny. Następnego dnia Zosia znów przyniosła dodatkową kanapkę. I kolejnego. Za każdym razem mówiła Michałowi, że ma za dużo jedzenia i potrzebuje pomocy, żeby go nie zmarnować. Ale prawdziwy przełom nastąpił w piątek. Zosia zauważyła, że Michał ma podarte buty, a przez dziury widać było jego skarpetka. Gdy się schylał, żeby podnieść długopis, z jego plecaka wypadł kawałek kartki, na którym były napisane same jedynki z matematyki. Zosia podniosła kartkę i podała mu ją. Masz problemy z matmą? Zapytała delikatnie. Michał zaczerwienił się. Trochę, przyznał. Nie bardzo rozumiem te wszystkie działania. Wiesz co? Powiedziała Zosia, której w głowie zaczął kiełkować nowy plan. Ja uwielbiam matematykę. To jak zagadki logiczne. Może mogłabym ci pomóc w zamian za to, że pomagasz mi z zbyt dużą ilością jedzenia, które szykuje mi mama? To była kolejna genialna konstrukcja. Znów przedstawiała pomoc jako wzajemną korzyść. Michał spojrzał na nią niepewnie. Naprawdę chciałabyś? Nie jestem zbyt dobry w nauce. Każdy może się nauczyć, zapewniła go Zosia. Trzeba tylko znaleźć właściwy sposób. I tak zaczęły się ich popołudniowe sesje. Spotykali się w bibliotece, gdzie Zosia tłumaczyła Michałowi matematykę, używając przykładów z życia codziennego. Okazało się, że gdy ktoś wyjaśnił mu wszystko spokojnie i cierpliwie, Michał całkiem dobrze rozumiał liczby. Pewnego dnia, gdy siedzieli w bibliotece nad zadaniami, Michał niespodziewanie się odezwał. Zosia, dziękuję. Za co? Zapytała zaskoczona. Za to, że Że nie robiłaś ze mnie biednego chłopca, któremu rzucasz okruszki, powiedział cicho. Zawsze mówiłaś, że ja pomagam tobie. To było ważne. Zosia poczuła, jak coś ściska ją w gardle. Bo pomagasz, powiedziała szczerze. Przez ciebie nauczyłam się, że prawdziwa pomoc to nie dawanie czegoś komuś z góry, ale znajdowanie sposobu, żeby obie strony czuły się dobrze. Michał uśmiechnął się po raz pierwszy od początku roku szkolnego. Czy to też jest rodzaj detektywistycznej roboty? Zapytał. Tak, powiedziała Zosia. Chyba najważniejszy rodzaj. Rozwiązywanie zagadki w taki sposób, aby sprawić, żeby ktoś poczuł się lepiej. Następnego dnia, gdy Zosia przechodziła obok sklepiku Wszystko i Nic, pan Julian właśnie wystawiał nowe rzeczy na półkę w oknie. Dzień dobry, Zosiu, przywitał się. Jak idzie rozwiązywanie zagadek? Zosia zatrzymała się, zaskoczona. Skąd pan wie o moich zagadkach? Pan Julian uśmiechnął się ciepło. W tak małej okolicy trudno nie zauważyć, gdy ktoś tak mądrze i delikatnie pomaga koledze z klasy. To była bardzo sprytna metoda. Zosia poczuła, jak się rumieni. Chciałam tylko pomóc Michałowi, ale tak, żeby się nie czuł źle. I to właśnie jest znak prawdziwej mądrości, powiedział pan Julian. Znajdowanie sposobu pomagania, który chroni godność drugiej osoby. Sięgnął do kieszeni i wyjął piękny fioletowy kamyk, gładki jak jedwab. Myślę, że to się tobie przyda, powiedział, podając go Zosi. Co to jest? Zapytała, obracając kamyk w dłoni. To kamyk dobrego serca, wyjaśnił pan Julian. Dla kogoś, kto używa swojej inteligencji nie tylko do rozwiązywania zagadek, ale też do rozwiązywania problemów ludzkich serc. Zosia poczuła, jak kamyk staje się ciepły w jej dłoni i przez chwilę wydawało jej się, że delikatnie zabłyszczał. Ale ja tylko, zaczęła. Tylko? Przerwał jej pan Julian. Zosiu, wykorzystałaś swój talent do obserwacji i logicznego myślenia, żeby dostrzec czyjś problem. A potem znalazłaś sposób pomocy, który pozwolił Michałowi zachować dumę. To nie jest tylko, to jest mądra i wrażliwa dobroć. Zosia schowała fioletowy kamyk do kieszeni swojej różowej sukienki. Dziękuję, powiedziała cicho. Będę go zawsze nosić przy sobie. I pamiętaj, dodał pan Julian, najlepsi detektywi to ci, którzy potrafią rozwikłać nie tylko zagadki rzeczy, ale też zagadki ludzkich potrzeb. Od tamtej pory Zosia nadal uwielbiała rozwiązywać zagadki, ale odkryła, że najciekawsze z nich dotyczą ludzi. Jej przyjaźń z Michałem rozwijała się. Chłopiec stał się bardziej pewny siebie, jego oceny z matematyki poprawiły się, a podczas przerw nie siedział już sam. Pewnego dnia Michał podszedł do niej z małą paczuszką. To dla ciebie, powiedział nieśmiało. Mama upiekła ciastka.
Chciałem się podzielić. Zosia przyjęła ciastka z uśmiechem. Gdy je jadła, poczuła, jak fioletowy kamyk w jej kieszeni delikatnie się nagrzewa. To był smak prawdziwej przyjaźni, słodki i ciepły. A pan Julian, patrząc przez okno swojego sklepu na dzieci bawiące się razem w parku, gdzie Michał po raz pierwszy w życiu grał w piłkę z innymi kolegami, skinął głową z zadowoleniem. Wiedział, że fioletowy kamyk trafił do właściwych rąk. W szkatułce za ladą pozostało jeszcze kilka kamyków, każdy gotowy na swoją własną historię o dzieciach, które codziennie odkrywają, że prawdziwa mądrość to nie tylko znajomość książek, ale też zrozumienie ludzkich serc.